Jak ustalił Super Express, stołeczni śledczy wszczęli dochodzenie w sprawie gróźb pod adresem Kamili Sukiennik, czterdzieści L. I Martyny Wojciechowskiej, trzydzieści dziewięć L. Z N B P, zostały przesłuchane. Złożyły również wnioski o ściganie, przekazał nam Łukasz Łapczyński, trzydzieści siedem L. Z Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Postępowanie dowodowe jest w toku, dodał. Zawiadomienie dotyczące gróźb pozbawienia życia wpłynęło pod koniec lutego, ale śledczy oficjalnie prowadzą dochodzenie od dwunastego marca. Wobec dyrektor Martyny Wojciechowskiej groźby kierowane są od końca zeszłego roku, przekazała nam mec. Jolanta Turczynowicz-Kieryłło, pełnomocniczka N B P. Są wulgarne i obraźliwe, również dotyczące pozbawienia życia, dodaje. O obydwu paniach zrobiło się głośno, kiedy ujawniono informacje o ich zarobkach. Mówiło się nawet o pensjach rzędu sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Okazało się jednak, że Sukiennik jako dyrektor gabinetu prezesa zarobiła w dwa tysiące osiemnastym roku czterdzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt złotych, a jej koleżanka, która szefuje Departamentowi Komunikacji i Promocji, wzięła średnio czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy złote. Jak napisaliśmy w Super Expressie, Martyna Wojciechowska obniżyła sobie pensję. Od marca, zamiast dwadzieścia sześć i pół tysiąca pobiera dwadzieścia jeden i jedna dziesiąta tysiąca złotych.